Cześć, witajcie. Nazywam się Katriss, jestem członkiem cechu fantastyki SkierCon, ale co ważniejsze w sumie dla tej prelekcji, jestem psychologiem i naukowo zajmuję się współpracą, jej znaczeniem dla głównie rozwoju poznawczego dzieci. Stąd też mój pomysł na taki, a nie inny temat prelekcji, dotyczący właśnie tego, czy współpraca jest być może taką prawdziwą supermocą superbohaterów. Na początek, zanim zacznę właściwą część, kilka uwag. Za chwilę przejdę do wstępu teoretycznego, który w zależności od tego, jak się rozgadam, może potrwać kilka minut albo kilkadziesiąt minut. Jeżeli to Was nie interesuje, spróbujcie przeklikać dalej, ale serdecznie polecam jednak wysłuchanie tej części, dzięki temu zrozumiecie, pod jakim kątem patrzyłam jednak na, na te wszystkie filmy, o których będę później wspominać. Zaraz po tym wstępie teoretycznym przejdę już właśnie do filmów, które gdzieś tam mi się pojawiły w głowie, kiedy e, zaczęłam rozmyślać na temat tego tematu. Kolejną uwagą jest to, że może się pojawić mnóstwo spoilerów. Chociaż ciężko jest mówić o spoilerach filmów, które zostały wypuszczone pięćdziesiąt lat temu. Niemniej jednak, jeżeli nie oglądaliście tych filmów, no to możecie się poczuć rozczarowani tym, że gdzieś tam zdradzam fabułę. Dlatego też postaramy się wrzucić do opisu listę wszystkich filmów, o których tutaj wspominam, filmów i seriali, o których tutaj wspominam. Także zatrzymajcie teraz ten film, zajrzyjcie do opisu, sprawdźcie, czy to wszystko widzieliście, a jeżeli nie, to czy chcecie sobie obejrzeć, zanim przejdziecie dalej. Ostatnia uwaga jest taka, że mm, postaramy się też wrzucić w opis listę książek, z których ja korzystałam. Taka sama lista pojawi się na ostatnim slajdzie tej prelekcji. To jest taka lista dla osób, które chciałyby jednak dowiedzieć się czegoś więcej. Ja z niej korzystałam, żeby sobie przypomnieć, no właśnie, co tam jeszcze o tej współpracy pamiętam. Przejdę do tej części teoretycznej. Chciałabym najpierw powiedzieć o tym, jak rozumiem współpracę. Kilku badaczy, między innymi panowie, którzy się nazywają David i Roger Johnson, stwierdzili, że współpraca to jest wspólna aktywność podejmowana po to, aby osiągnąć jakiś cel, który jest podzielany przez osoby współpracujące.
To znaczy dążymy do tego, aby cel, który będziemy ostatecznie osiągać, był wygraną zarówno dla nas, jak i dla naszych współpracowników, żeby nikt po prostu na tym nie stracił. Współpracę można również rozumieć nie tylko jako próbę osiągnięcia jakiegoś wspólnego celu, ale to dla dzieci szczególnie może być chociażby dzielenie się zabawką, to już będzie dla nich współpraca. U dzieci również współpraca jest często widoczna w zabawie, chociaż nie na pierwszych etapach, ale to akurat jest temat do tego, żebyście sobie sami poszperali. Nie będę zanudzać całym rozwojem tej części naszego funkcjonowania społecznego. Aby współpraca była efektywna, musimy mieć opanowane pewne umiejętności. Przede wszystkim umiejętność komunikacji, wyrażania tego, co nam przychodzi do głowy w taki sposób, aby inne osoby też zrozumiały to, co chcemy im powiedzieć. Konieczna jest również umiejętność rozwiązywania konfliktów, ponieważ, jak wspomnę też dalej, konflikty są naturalną rzeczą pojawiającą się we współpracy, szczególnie w tej współpracy, w której jednak jest jakiś konkretny cel, który chcemy osiągnąć. Również warto jest mieć umiejętność budowania zaufania, no bo jednak kiedy współpracujemy, warto, żebyśmy mogli zaufać pozostałym członkom naszej drużyny. Również y, powinniśmy potrafić podejmować decyzje, szczególnie kiedy pojawiają się jakieś konflikty, żeby nie było to na takiej zasadzie, że gdzieś tam cały czas się przerzucamy pomysłami, a nikt z nas nie podejmie decyzji. Warto jest również, aby nasza współpraca opierała się jednak na komunikacji asertywnej, to znaczy, żebyśmy potrafili wypowiadać nasze zdania w taki sposób, aby jednocześnie szanować to, co my czujemy i szanować zdanie i uczucia pozostałych członków naszej grupy, pozostałych naszych współpracowników. Konieczna do efektywnej współpracy jest również zdolność przyjmowania perspektywy innej osoby. To się wiąże z umiejętnością, która nazywa się decentracją, czyli przyjmowaniem właśnie innego punktu widzenia niż nasz własny. Jeżeli jesteśmy osobą, która nie opanowała umiejętności decentracji, będziemy skupiać się tylko na jednym konkretnym elemencie danego przedmiotu czy danego wydarzenia. Nie będziemy potrafili przejść jakby do innej perspektywy, do innego jego aspektu, przez co będziemy bardzo sztywni w naszych reakcjach. No i a propos też sztywności, ważne jest to, abyśmy byli osobami wysoce elastycznymi poznawczo. Elastyczność poznawcza jest w różny sposób definiowana.
Ogólnie sprowadza się to do zdolności powstrzymania swojej pierwszej reakcji, która no, pojawia się u nas, zastanowienia się, przemyślenia, czy ta reakcja jest właściwa i ewentualnego zmienienia jej pod kątem tego, co się aktualnie wydarzyło w trakcie naszej współpracy. Jeżeli jesteśmy osobami sztywnymi poznawczo, to w chwili konfliktu będziemy bardzo zablokowani na to, co może się zmienić w sposobie, w który pracujemy, w sposobie, w który dążymy do osiągnięcia tego naszego założonego wcześniej celu. Tak jak już wspomniałam, w trakcie współpracy mogą pojawiać się liczne konflikty. Razem z moim współpracownikiem nazwaliśmy je konfliktami kooperacyjnymi. To są y, takie konflikty, które pojawiają się właśnie pomiędzy członkami jednej grupy, drużyny, pomiędzy osobami, które ze sobą współpracują. Mają pewien jeden wspólny cel, ale mają różne pomysły, aby ten cel osiągnąć. Czyli y, no, naturalne jest to, że y, my, ludzie, różnimy się pomysłami, różnimy się tym, jak chcemy osiągnąć coś, co gdzieś nam przyszło do głowy, ale ważne jest to, w jaki sposób staramy się jednak w trakcie tej współpracy dojść do porozumienia. Konflikt kooperacyjny właśnie pojawia się wtedy, kiedy mamy różne pomysły. Ja będę chciała jedną drogą dojść do celu, mój współpracownik inną, ale w trakcie tej współpracy będziemy potrafili po prostu jakby dojść do porozumienia, czyli rozwiązać ten konflikt w sposób konstruktywny. Chciałabym też wspomnieć o tym, jakie znaczenie ma współpraca dla człowieka. Aby dobrze współpracować, musimy mieć osiągniętą odpowiedni poziom umiejętności komunikowania się, ale również w trakcie współpracy uczymy się tego właściwego komunikowania się z innymi osobami, z innymi członkami naszej grupy. Również, aby odpowiednio współpracować, musimy mieć rozwinięte pewne zdolności związane z naszym rozwojem poznawczym, jak chociażby właśnie ta umiejętność decentracji. Ale z drugiej strony współpraca, jak pokazują liczne badania, pomaga nam w rozwoju właśnie niektórych umiejętności poznawczych. Jest pewien psycholog, który się nazywa Piaget. Ten pan stworzył całą teorię na temat rozwoju poznawczego dzieci. Wydzielił cztery stadia rozwoju w ciągu życia człowieka. Pierwszy to jest stadium sensomotoryczne, które pojawia się od urodzenia dziecka do drugiego roku życia. Następne jest stadium przedoperacyjne od drugiego do siódmego roku życia, stadium operacji konkretnych od siódmego do jedenastego roku życia i stadium operacji formalnych, które rozwija się od jedenastego do piętnastego roku życia, a już po tym piętnastym roku życia człowiek powinien być na tym poziomie operacji formalnych em, odpowiednio rozwiniętym już. Według teorii e, Piaget Najważniejsze dla rozwoju dziecka w okresie między stadium przedoperacyjnym a operacji konkretnych jest właśnie możliwość współpracowania, szczególnie z rówieśnikami. Ponieważ współpraca z rodzicami jest no, kolejna teoria, którą nie będę zanudzać, ale to jest coś zupełnie innego niż możliwość współpracowania z osobami na tym samym poziomie intelektualnym, zdaniem Piaget. W trakcie współpracy z osobami, które są właśnie na tym samym poziomie, pojawiają się często konflikty w trakcie zabaw, w trakcie próby zrealizowania jakiegoś zadania, które dziecko powinno rozwiązywać samemu po to, aby właśnie nauczyć się tego odkrywania perspektywy innych osób, przyjmowania innej perspektywy. Dzięki temu współpraca pomaga w tym, aby dalej funkcjonować społecznie, aby dalej lepiej współpracować z kolejnymi osobami. Wielu innych badaczy zwracało szczególną uwagę właśnie na znaczenie współpracy w życiu człowieka, ale to ponownie nie będę tym zanudzać, możecie sobie wyszukać w książkach, yy, które będą w opisie. Czemu o tym wspominam? Ponieważ no właśnie, yy, aby odpowiednio funkcjonować społecznie, yy, powinniśmy opanować tą umiejętność współpracowania z innymi osobami. Z drugiej strony współpraca pomaga nam przy y, odpowiednim rozwoju z innymi osobami. Swoją drogą sprawdzałam kiedyś, y, czy y, dzieci, które, tak zwane dzikie dzieci, nie miały kontaktu z innymi osobami na początku swojego życia, to znaczy to są te osoby, które gdzieś zaginęły, powiedzmy, w lesie i były wychowywane przez e, dzikie zwierzęta, albo to były osoby, które mm, były przetrzymywane bez możliwości kontaktu z innymi osobami. Te osoby miały znacznie mniejszy mózg niż e, dzieci rozwijające się w kontaktach społecznych, ponieważ jesteśmy istotami społecznymi, potrzebujemy tego kontaktu, potrzebujemy możliwości współpracowania z innymi osobami. Również e, współpraca, jak pokazują badania, e, pomaga nam w rozwiązaniu zadań, których nie jesteśmy w stanie rozwiązać e, samemu, ponieważ na przykład dziecko nie znajduje się na odpowiednim poziomie rozwojowym, ale współpracując z innymi dziećmi jest w stanie te zadania rozwiązać. Zatem można powiedzieć, że współpraca jest taką naszą supermocą. Dzięki temu możemy lepiej funkcjonować w grupach, możemy rozwiązywać trudniejsze zadania, lepiej sobie radzić z wyzwaniami. Stąd też taka moja myśl, że może ta umiejętność współpracowania z innymi jest tą supermocą superbohaterów. No i oczywiście, kiedy o tym pomyślałam, na początku przyszły mi do głowy te drużyny superbohaterskie jak Avengersi, Fantastyczna Czwórka czy X-Meni. Każda z tych drużyn składa się z pojedynczych superbohaterów, którzy już gdzieś tam zazwyczaj wcześniej mieli indywidualne epizody. E, tak samo Liga Sprawiedliwości. Zresztą nie, Fantastyczna Czwórka od początku e, ze sobą walczyła, e, ale Liga Sprawiedliwości, Avengersi, X-Meni, to wszystko to są e, drużyny złożone z bohaterów, którzy no właśnie mają jakieś umiejętności, jakieś możliwości, które indywidualnie pozwalają im już naprawdę osiągać niesamowite wyniki, ale kiedy walczą y, wspólnie, są w stanie poradzić sobie z jeszcze trudniejszymi przeciwnikami. Można chociażby wspomnieć o Avengersach, którzy, no właśnie, nie wiem czy pamiętacie, ale na samym początku w pierwszym filmie Avengersów, kiedy to zostali oni powołani jako drużyna, oni walczyli przeciwko Lokiemu, który chciał y, odebrać Tesseract. Więc y, to jest też ciekawy przypadek. Później o takich ciekawszych przypadkach będę mm, mówiła, ale właśnie Loki jest jednym z takich ciekawych przypadków, ponieważ początkowo był taką indywidualną postacią, która była przeciwko grupie, przegrała, a później jakby stał się nawet można powiedzieć częścią Avengersów, walczył przeciwko Thanosowi razem z pozostałymi Avengersami. Ale na początku on był właśnie tym przeciwnikiem, który był e, indywidualny, on był bez, e, bez swojej drużyny, z nikim nie współpracował, a Avengersi byli całą drużyną, która właśnie no, złapała Lokiego. Jak się później okazało, Loki ponownie został złapany przez kogoś innego, ale to już spoiler z serialu. W każdym razie Avengersi złapali y, Lokiego, udało im się go y, pokonać, ponieważ byli drużyną. Dalej Avengersi walczyli z Ultronem ponow- w kolejnych częściach z Thanosem, także każda z tych postaci, która stawała naprzeciwko nich, jednak była jedna, pojedyncza, nie potrafiła współpracować. Thanos miał swoją drużynę całą, no i miał córki, ale jak się patrzyło na to, jak on, w jakie relacje wchodzi z tymi osobami, z tymi istotami, to ja bym jednak nie powiedziała, że to była współpraca. Bez wahania potrafił zabić w końcu swoją ukochaną córkę po to, żeby osiągnąć swój własny cel. Zatem, no właśnie, to nie było wygrana dwóch osób współpracujących ze sobą, tylko to była sytuacja wygrana Thanosa i przegrana Gamory. Podobnie Liga Sprawiedliwości. Naprzeciwko nich w filmie z dwa tysiące siedemnastego roku stanął Steppenwolf, który był istotą walczącą w pojedynkę, chociaż miał za sobą jakby taką hordę stworzeń, drużynę innych stworzeń. Jednak nie można powiedzieć, że on z nimi współpracował, ponieważ oni jakby tylko stali za nim, byli gotowi zginąć, on był gotowy po prostu poświęcić życia innych stworzeń po to, żeby osiągnąć swój własny cel. Dalej Fantastyczna Czwórka i Doom. W X-Menie była cała długa lista postaci, z którymi oni walczyli, ale z takich ciekawszych jest Magneto i Mystique, ponieważ no znowu, nie wiem czy pamiętacie, w pierwszym filmie X-Men Magneto był tym głównym przeciwnikiem, Mystique była jego, można powiedzieć, prawą ręką i oni walczyli właśnie przeciwko całej drużynie X-Menów. Zatem po raz kolejny postać, która była y, takim indywiduum, była protagonistą w tym filmie, a cała drużyna stała się antagonistami. W momencie, kiedy zaczęłam rozmyślać nad tym tematem, zaczęłam także szukać postaci, które w jakiś sposób by zaburzyły tą moją myśl, że jednak rzeczywiście ta współpraca jest najważniejsza. Zaczęłam rozmyślać właśnie o takich postaciach, które są troszeczkę inne. Przyszli mi do głowy najpierw samotni bohaterowie: Batman, Superman, Spider-Man, który później dołączył do Avengersów w tych nowych filmach, ale jednak Kapitan Marvel, yy, mamy początkowo Kapitan Ameryka i wiele, wiele innych postaci, które właśnie walczyły w pojedynkę, a jednak byli superbohaterami. Zatem co ich różniło od ich przeciwników? Ostatnio przyznam się, że oglądałam dużo Batmana, szczególnie właśnie pod kątem współpracy. No oczywiście jak myślimy Batman, to myślimy również Robin, aczkolwiek Robin w tych wszystkich filmach, które obejrzałam, pojawił się chyba tylko trzy razy, a tych filmów jest cała długa lista. E, także y, tak naprawdę Robin nie jest aż tak istotną postacią w tym wszystkim. W większości filmów jednak Batman jest postacią samotną, samotnym bohaterem, który jednak współpracuje z ludźmi zwykłymi, z policjantami, ale także ma y, przy sobie Alfreda, z którym, no właśnie, tutaj jest też ciekawa relacja, ponieważ w zależności od filmów Alfred jest bardziej lub mniej zaangażowany w osiąganie tego celu, y, który sobie Batman wyznaczył. W niektórych filmach Alfred jest wręcz przeciwny temu y, wszystkiemu, ale mimo wszystko pomaga Batmanowi. Pytanie brzmi, czy y, można tutaj mówić o współpracy, czy to raczej jest no właśnie konieczność ze strony Alfreda, który jednak jest pracownikiem Batmana. Niemniej jednak y, Batman potrafi w jakiś sposób y, współpracować dalej z policjantami, ale także nawiązywać relacje z kobietami, które często też mu gdzieś tam pomagają w trakcie jego mm, misji. Ciekawy jest film Batman i Robin, ten z Arnoldem Schwarzeneggerem i Poison Ivy, ponieważ w pewnym momencie mm, widzimy, jak Poison Ivy właśnie zatruwa umysły Batmana i Robina. Oni stają przeciwko sobie, ponieważ każdy z nich jest zakochany w, w tej kobiecie. Robin uważa, że Batman jest zazdrosny o niego i dlatego próbuje go gdzieś zastopować. Poza tym Robin jest właśnie takim bardzo indywidualnym bohaterem, który myśli, że wie najlepiej, co, co powinien robić. Myśli, że Batman go powstrzymuje, a on przecież wie dobrze, jak sobie poradzić. Przez co Robin nieraz obrywa. Zresztą nie tylko Robin, bo Batman też obrywa przez Robina. Zatem widzimy tutaj, jak właśnie to rozdzielenie współpracy pomiędzy dwoma bohaterami sprawia, że stają się oni słabsi. Później na sam koniec filmu Robin i Batman wreszcie zaczynają współpracować. Pojawia się jeszcze Batwoman i tworzą taką trójkę superbohaterów, którzy wreszcie pokonują przeciwników. Swoją drogą Poison Ivy jest bardzo niedocenianą postacią. Naprzeciwko Batmana staje mnóstwo różnych e, antybohaterów. Mamy Jokera, mamy Człowieka Zagadkę, e, mamy Pingwina. Pojawia się naprawdę Kobieta Kot, mnóstwo e, tych antybohaterów. Gdzieś tam w pewnym momencie widzimy próby być może współpracy pomiędzy nimi. Szczególnie y, teraz mi się przypomina film z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, gdzie ci antybohaterowie tworzą jakby drużynę. Mamy tam właśnie Jokera, mamy tam Kobietę Kot i mamy tam Pingwina. Oni jakby tworzą drużynę antybohaterów. Jednak nie potrafią ze sobą odpowiednio współpracować, ponieważ każdy z nich ma inny pomysł, nie konsultują się wspólnie, tylko no właśnie widzimy, pie-, pierwsza akcja widzimy, że y, jednak Joker bodajże, chyba Joker, zrobił coś bez y, konsultacji z pozostałymi członkami tej antydrużyny, y, gdzie oni właśnie jednak y, no, no byli na niego źli. Także oni nie współpracują ze sobą, oni próbują gdzieś tam nawiązywać ze sobą relacje, ale ciężko jest powiedzieć o, o tym, żeby to była współpraca. Potrafią siebie wręcz zdradzić po to tylko, żeby osiągnąć swój własny cel. Zresztą nieraz widzimy, że gdzieś pojawiają się drużyny antybohaterów, e, które jednak nie potrafią ze sobą współpracować, nie potrafią wygrać, ponieważ nie mają problemu z tym, żeby siebie zabić nawzajem, kiedy coś idzie nie po ich myśli, kiedy pojawia się jakiś konflikt. A taką antydrużyną, można powiedzieć, jest Legion Samobójców.
No jednak jest to drużyna złożona z samych złoczyńców, którzy mimo wszystko osiągają cel, który został im postawiony na początku filmu. Inaczej oni nie wiedzieli o tym, jaki jest cel na początku filmu. E, dopiero później się przekonali, e, o co tak naprawdę chodzi. Ale no właśnie, oni w pewnym momencie w filmie stali się jakby tymi superbohaterami, którzy uratowali świat, którzy zaczęli ze sobą współpracować, e, którzy osiągnęli to, co zostało im postawione. Natomiast tym antybohaterem stała się ta pani naukowiec, wyleciało mi teraz z głowy jej imię, która była indywiduum, która nie miała oporów przed tym, żeby zabić swoich współpracowników, bo nikt nie może się o tym dowiedzieć. Co z tego, że cały Pentagon wie, ale nikt nie może się o tym dowiedzieć, więc zabija swoich współpracowników, więc nie ma skrupułów przed tym, żeby pomimo tego, że obiecała coś e, tym naszym antybohaterom, złamać e, dane im słowo i zamiast ich wypuścić, dalej im e, da, da, ponownie zamknąć ich w więzieniach. Zatem ci antybohaterowie stali się właśnie drużyną superbohaterów ratującą świat dzięki temu, że potrafili ze sobą współpracować. A być może w... nauczyliśmy się, że w ten sposób kreuje e, właśnie tych superbohaterów e, świat kina, że to oni właśnie są tymi, którzy potrafią wejść w bliższe relacje, którzy potrafią jednak e, funkcjonować w społeczeństwie, a ci, którzy są antybohaterami, jednak tego nie potrafią. I dlatego też taki, a nie inny zabieg w tym filmie. Kolejnym nietypowym przykładem, dla mnie ciekawym, jest kobieta kot, która w większości filmów jednak jest tą postacią e, taką anty. E, również w filmie, który jest jej. Chociaż to akurat jest bardzo ciekawy film, ponieważ e, dopóki jest sobą, e, jest bardzo miłą, życzliwą, chętną do współpracy osobą. E, Jak się zamienia w tego kota, kobietę kot, staje się złodziejką i morderczynią. Ale no właśnie, czemu ona była takim nietypowym przykładem? Ponieważ kiedy oglądałam te filmy o Batmanie, przynajmniej te nowsze, bo w tym filmie starszym, w tym z sześćdziesiątego szóstego roku, jednak tam e, nie ulega wątpliwości, że kobieta kot jest zła. E, dalej, w, szczególnie w filmach e, Nolana bodajże, kobieta kot nagle staje się główną kobietą Batmana, jakby głównym obiektem romantycznym Batmana. I jak się na koniec okazuje, oni ze sobą współpracują, ze sobą ratują um, całe Gotham City. I ostatnia scena pokazuje ich razem siedzących, cieszących się swoim towarzystwem. Zatem była ona taką postacią niejednoznaczną bardzo. Zresztą jak mi teraz tak pomyślę, Loki, Magneto, Mystique, to wszystko są takie postaci, które są bardzo niejednoznaczne, które są właśnie nietypowe w tym obrazie kreowanym przez świat kina, ponieważ mamy bohaterów, którzy są indywidualnymi antybohaterami, którzy w pewnym momencie stają się jednak właśnie tymi, którzy ratują nasz świat i którzy zaczynają współpracować z kimś innym. Zaczynają, chociaż o Magneto akurat jest ciężko, on akurat różnie, różne miał swoje tam momenty, tak samo zresztą Mystique, ale właśnie to są takie postaci, które nie są takie jednoznaczne, że nie mamy od samego początku powiedziane, że to jest ta dobra postać, która gdzieś tam w pewnym momencie zacznie nawiązywać jakieś relacje, a ta postać to jest ta zła, która gdzieś tam no, na pewno przegra. Tylko to są te postaci, które zaburzają właśnie ten typowy obraz dla, dla świata kina, dla świata superbohaterów. Pytanie, czy to tylko superbohaterowie mają taki obraz? Jak się zaczęłam nad tym zastanawiać, w większości filmów jednak nie ma to aż tak jawnie oddzielonego. Przychodzą mi do głowy inne produkcje fantastyczne, gdzie nie mamy jasno zarysowanych superbohaterów i antybohaterów, tych złoczyńców. I to są filmy, gdzie niekoniecznie ten główny bohater jest właśnie osobą, która potrafi współpracować. Zatem mam wrażenie, że zostaliśmy przyzwyczajeni jednak do tego, że to ci superbohaterowie właśnie tworzą takie drużyny, no a ci antybohaterowie stają naprzeciwko nich samotnie. Co ciekawe, też mam wrażenie, że to jest jednak stosunkowo nowy trend, ponieważ jak pomyślę o komiksach yy, starszych, gdzieś tam starszych nawet ode mnie, to mam wrażenie, że jednak ci superbohaterowie często stawali samotnie naprzeciwko yy, antybohaterów, a te drużyny powstawały gdzieś stosunkowo niedawno, yy, dopiero gdzieś później zostały stworzone. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Yy, oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was, możecie pisać. Yy, Wytknijcie mi wszystkie błędy, chętnie poczytam, podyskutuję.
Chętnie też dowiem się, jakie macie inne pomysły na właśnie potwierdzenie albo nawet zaprzeczenie tego, o czym tutaj mówiłam. No bo wiecie, ja jestem tylko człowiekiem. W ciągu ostatniego miesiąca starałam się poznać jak najwięcej filmów o superbohaterach, których jeszcze do tej pory nie poznałam. Miałam też swoje obowiązki, dlatego jeżeli coś Wam przychodzi do głowy, piszcie w komentarzach. Czy jest jakaś konkluzja, jakiś wniosek z tego, co tutaj się pojawiło? E, chyba tylko taki, że starajmy się współpracować z innymi osobami, <laughs> nie unikajmy kontaktów, ponieważ to może się okazać być naszą tą właśnie supermocą, która zmieni nas w superbohaterów. Em, właściwie to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. E, I ostatni slajd, czyli literatura dla, dla ciekawskich. Możecie sobie zapisać. Może coś będzie takiego, co rzeczywiście Was zainteresuje, do poszerzenia tematu znaczenia współpracy dla, dla rozwoju. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Dziękuję bardzo, cześć.